Cześć, z tej strony Adam z kanału Filipiny Bez Cukru. To fajnie, że jesteś. Dzisiaj zabieram Cię na wycieczkę po codziennym życiu na Filipinach, ale ostrzegam, nie będzie to przewodnik z biur podróży. Także wybrałem dziesięć rzeczy, których tak naprawdę nie zrozumiesz, dopóki nie przyjedziesz, nie zamieszkasz na Filipinach. Każdy z Was może mieć jakieś inne takie rzeczy. Jeśli chcecie się z nimi podzielić ze mną tutaj czy z nami, to zapraszam do komentowania, ale póki co zaparz kawę i jedziemy. Pierwszą sprawą, którą chciałbym omówić, to jest tak zwany Filipino Time, czyli czas filipiński. Maybe tomorrow. Takie powiedzenie ugma na lang tak naprawdę może znaczyć nigdy, nie? No, tłumaczy się, że to będzie jutro, ale tak naprawdę to może oznaczać jutro, pojutrze, a czasami nigdy, nie? To raczej taki, wiecie, brak, brak wyrazu pośpiechu w tym takim ich stylu życia, że im się po prostu nigdzie nie śpieszy, że jutro też to można zrobić. No i wielu obcokrajowców, szczególnie Euro- Europejczyków, może mieć trudności z dostosowaniem się do takiego życia, do tej mentalności, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do pośpiechu, do punktualności, do planowania, a dla Filipińczyków ważniejsze tak naprawdę są relacje i spokój niż zegar. Także z czasem dopiero zaczynasz doceniać ten luz pod warunkiem, że nie musisz załatwiać jakichś różnych spraw urzędowych, bo wtedy się zaczyna kocioł. No jak musisz z nimi jakoś tam pracować, czy to w banku, czy gdzieś tam w jakichś urzędach, no to wtedy ten filipiński luz i spokój no, może przeszkadzać. Sam ostatnio o tym właśnie myślałem, Filipino Time, i tak naprawdę no też zwróciłem uwagę, że im się nigdy nie śpieszy na tych drogach, jeżdżą powoli, ale doszedłem do wniosku, że tak naprawdę no, nie ma gdzie im się śpieszyć, no bo jak przejadą z, z punktu A do punktu B i czy im to zajdzie jeden dzień, czy tam dwie godziny, czy pół dnia, to tak naprawdę nie ma różnicy, bo przeważnie i tak nie mają nic innego do roboty później, także taki mm, ten, ten ich po prostu też jest pośpiech, nie pośpiech, czy brak pośpiechu, to wynika z tego, że no nie mają zbytnio tutaj też yy, co robić, no i to, taki jest ich styl życia przez to. No. Następną sprawą, którą trzeba zrozumieć na Filipinach, to jest rodzina. Rodzina to jest po prostu yy, wszędzie i rodzina to jest na Filipinach świętość. I nawet jeśli umawiasz się z jakąś jedną osobą, to w pakiecie często dostajesz czy kuzynów, czy tam jakaś ciotka, czy yy, wujek tam przyjdzie z kimś. Wspólne mieszkanie tutaj kilku pokoleń na Filipinach w jednym domu to jest norma. Przez to też y, obowiązek wspierania takiej y, rodziny ciąży często na tych najmłodszych dorosłych. Także jeśli poznasz jakąś y, dziewczynę, to trzeba mieć świadomość tego, że za nią y, zawsze będzie stała y, rodzina, nigdy nie będzie sama.
To dla takiego cudzoziemca, dla kogoś z Europy może być, wiecie, no szokujące, no taki brak prywatności, jakieś nieustanne wizyty, bo rodzina jest duża, czy czasami jakieś oczekiwania finansowe. No ale z drugiej strony yy, dla takiej filipińskiej rodziny jest to ogromna siła, bo zawsze można na kogoś liczyć. Kolejną sprawą, yy, o której chciałem porozmawiać, to jest yy, jedzenie i to jest ryż. Ryż na Filipinach to nie jest dodatek, to jest fundament i ryż jest po prostu królem filipińskiej kuchni. No, zjesz go na śniadanie, obiad i kolację. Powiem Wam szczerze, z mojego doświadczenia też wiem, że jak no, na przykład Janina nie zje ryżu dwa trzy dni, no to chodzi głodna i, i tak naprawdę ten ryż to mogłaby jeść kilka razy dziennie. Jest to dla Filipińczyków normalne i nawet kiedy tam czasami zje Filipinka hamburgera czy spaghetti, to, to dalej będzie głodna i no, będzie potrzebowała zjeść tego ryżu. Dla Europejczyka przyzwyczajonego do różnorodnych dodatków i chleba może to być zaskakujące, ale po pewnym czasie zaczynasz rozumieć, że ryż rzeczywiście syci w inny sposób, daje energię i jest po prostu codziennym rytuałem tutaj na Filipinach. I ja sam zaczynam po prostu tego ryżu jeść no dużo, jak nigdy wcześniej. Także tak to jest. Następną sprawą, yy, którą chciałbym omówić, to jest uśmiech tutaj na Filipinach. I tak naprawdę ten uśmiech to nie jest y, zawsze oznaką szczęścia. Filipińczycy są znani z tego, że uśmiechają się nawet w trudnych momentach, y, ale nie zawsze właśnie to oznacza jakąś tam radość. No. Często za tym y, uśmiechem kryje się jakaś nieśmiałość, stres czy jakaś y, chęć uniknięcia konfrontacji, bo Filipińczyk woli się uśmiechnąć niż ciebie tak naprawdę jakoś urazić czy skłamać. Dla ciebie to może być mylące, no bo ciężko jest odróżnić prawdziwe emocje i z czasem dopiero uczysz się, że uśmiech tutaj na Filipinach to nie zawsze znaczy to samo, co w twoim kraju. I tutaj przechodzimy do kolejnego punktu, jakim jest white skin. White skin tutaj na Filipinach to jest prestiż. Na Filipinach jasna skóra to jest symbol piękna, wyższego statusu. Tak naprawdę tutaj lokalni ludzie to się zasłaniają od słońca. Jak widzisz ludzi, przeważnie Filipińczyków, to oni się zasłaniają od słońca i tylko tutaj dla turystów to jest atrakcja, nie? Dlatego też wielu, wiele osób używa kosmetyków wybielających, czy jakieś reklamy tutaj jak na Filipinach są, to są pełne modelek o jasnej cerze. I dlatego taki Europejczyk, który myśli, że opalenizna jest to coś pożądanego tutaj na Filipinach, to się może poczuć zaskoczony przez to. To ma też y, swoje kulturowe podłoże, takie jak kolonializm, media czy aspiracje społecznościowe, dlatego zrozumienie tego zjawiska naprawdę wymaga czasu i otwartego umysłu. Kolejna sprawa to jest y, głośno i tłoczno. Na Filipinach prywatność nie istnieje i filipińskie domy są y, często otwarte.
y, z cienkimi ścianami, z dużą ilością ludzi, także wszyscy y, wszystko o sobie wiedzą. Tak naprawdę dzieci biegają, kurczaki latają, tam y, muzyka gra i nikt, nikt, się, nikt się tym y, nie przejmuje, bo po prostu dla nich y, tak wygląda normalne życie. Dla jakiegoś introwertyka może to być naprawdę wyzwanie. Y, cisza to luksus, który, wiesz, rzadko się zdarza. Ja wam często opowiadam właśnie o tych głośnych motorach jeżdżących po nocach, czy karaoke. No nie każdy Europejczyk przy takich klimatach się będzie mógł odnaleźć, no ale oczywiście na Filipinach można znaleźć dalej miejsca gdzieś w ciszy, gdzie można się naprawdę odciąć i zresetować od tej takiej gonitwy europejskiej cały czas w pośpiechu czy za pieniądzem. No i właśnie do takiej, do takiej przerwy w życiu Filipiny są dobre. Tyle tylko, że tutaj się nasuwa kolejny problem, o którym chciałem tutaj pomówić. Dla Filipińczyków to jest całkiem normalna sprawa, dla nas Europejczyków nie. I to jest problem z dostawą prądu. Z tym się naprawdę wiele małych wysp boryka. Przez to się też różnego rodzaju inne problemy pojawiają, jak problemy z dostawą paliwa czy wody. Nie mogą ludzie pompować czy napompować właśnie baniaków z wodą, ale też na przykład internet. Internet tutaj na Filipinach w mniejszych miejscowościach to naprawdę kuleje, no przez to, że jest duże zapotrzebowanie na internet, często zrywa połączenia, nawet z moich live'ów, no mam doświadczenia, że czasami jak robię live, to dwa, trzy razy zrywa połączenie, a no niby zasięg jest dobry. Czasami no może to, y, może to frustrować ludzi, ten internet tutaj na Filipinach w tych y, odległych miejscach, no szczególnie jeśli pracujesz y, online. Kolejną sprawą, którą trzeba zrozumieć na Filipinach, to jest to, że jesteś biały, to jesteś bogaty. Jesteś z zachodu, no to jesteś bogaty tutaj. Nieważne, czy przyjechałeś z ostatnim tysiącem na koncie, czy jak wyglądasz. Tutaj inni Filipińczycy będą tak o tobie myśleć i nawet taki pierwszy przypadek z tego tygodnia, jak woziłem Janinę Wożę do pracy, no to tam jest taki jeden sklep Sari Sari. Któregoś razu poszła tam Janina właśnie coś kupić, no to jej powiedzieli, że, znaczy zapytali się tam, że ona jeździ z białym na motorku, no i powiedzieli jej, że no to ona jest bogata, jak ma białego faceta, to właśnie dla takich y, lokalnych ludzi jest y, w jakimś sensie ustawiona, no i jest w lepszym statusie. Tak naprawdę nie ma co się dziwić tym ludziom, bo sami zarabiają jakieś w granicach sto euro, czy może dwieście, trzysta euro miesięcznie, to już naprawdę są dobre prace tutaj na Filipinach w takich pieniądzach, więc no będziesz traktowany po prostu jako bogaty tutaj. Następną sprawą, którą trzeba zrozumieć na Filipinach, prawo. Prawo to jest raczej taka sugestia tutaj, no oczywiście istnieje, obowiązuje, ale Egzekwowanie tego prawa to już jest całkiem inna historia i na przykład w przepisach tych ruchu drogowego, jak coś się wydarzy, to możesz być pewny, że to zawsze będzie twoja wina. Naprawdę nie słyszałem o wypadkach takich, żeby to było Filipińczyka wina. Zawsze tutaj to jest twoja wina i wiele, w wielu wypadkach opiera to się po prostu na, na takich znajomościach. No, im więcej ludzi zna ta osoba, załóżmy poszkodowana, no tym masz gorzej, bo po prostu no to będą y, zawsze jakoś historie przeciwko tobie, nie? Y, to prawo zawsze działa na korzyść tutaj lokalsa. W ogóle biurokracja czy jakieś załatwianie tutaj spraw związanych później pokolizyjnych to jest, no może wyrwać z butów, czy gdzieś jakieś załatwianie formalności dla jakiegoś przyzwyczajonego kolesia, który wiesz, zawsze pod zegarek w Polsce czy w Europie działał, do jakiejś polskiej biurokracji, to naprawdę tutaj to może być zderzenie z inną planetą tutaj na Filipinach. Na koniec zostawiłem sobie temat filipińskiej gościnności, bo naprawdę jak się przyjeżdża pierwszy raz na Filipiny, to ma się wrażenie, że oni oddadzą tobie serce na dłoni. Są niesamowici gościnni, często podzielą się z tobą jakimś kawałkiem ryżu, czy zaproszą do domu, nawet jak znają cię tam pięć minut. Często też jak chodzisz gdzieś po plaży jako obcokrajowiec, no to jak są gdzieś jacyś kolesie, czy jest jakaś impreza w ogóle ogólnie, to poczęstują cię alkoholem, czy zaproszą do towarzystwa. To jest takie tutaj normalne. Tutaj na Filipinach wydaje się, że trzeba szczególnie umieć wyczuć granicę między serdecznością a interesownością, bo w wielu wypadkach właśnie pod tym takim uśmiechem i gościnnością no, czekają jakieś oczekiwania. No i no, znam historię, że mówię, no ludzie poznają czasami kogoś gdzieś tam przy piwku, no posłuchają jakiejś historii, no chcą pomóc jakoś, no i później się okazuje, że po dwóch, trzech miesiącach jak tam chcieli pomóc, no to nic z tego nie wychodzi. No i dlatego no, trzeba naprawdę mieć tą taką sztukę rozważenia, nie? Czy ktoś potrzebuje na tobie zarobić, czy po prostu to jest taka serdeczność, bo taka osoba jest. To będzie tyle w dzisiejszym filmiku, tym bardziej, że nagrywam dla Was dźwięk walcząc z piłą, który koleś piłuje oczywiście cały czas gdzieś tam niedaleko. W każdym bądź razie mam nadzieję, że dźwięk będzie lepszy, taki wiecie, Filipino style. Niemniej jednak, jeśli podobał Ci się film lub wyciągnąłeś dla siebie jakieś informacje, to zapraszam Cię, daj lajka, nowe osoby również do, zapraszam do właśnie subskrypcji kanału. U mnie dowiecie się, jak te Filipiny wyglądają, jak ja to tutaj je widzę i wszystko bez cukru. Jeśli ktoś chciałby wesprzeć mnie a propos cukru, to można to też zrobić przez Buy Me Coffee. Wkleję Wam link tutaj na koniec, jeśli ktoś miałby ochotę, to tak można docenić moją pracę. Dzięki Wam jeszcze raz bardzo za to, że jesteście. Pozdrawiam Wam wszystkich, Was wszystkich. Sana all.